Dzień dobry. Ten wierszyk nie jest żadnym oryginalnym pomysłem, jest kontynuacją wierszyka, który napisałem jakiś czas temu. Tamten był napisany z rozpaczy, a ten jest napisany z zadziwienia. Bo do głowy mi nie przyszło, że ludzie mogą w ten sposób myśleć. No więc napisałem prosty wierszyk, ostrzegając dość wybrednie, że raczej się nie polepszy, gdy wierzyć będziemy w brednie. A tych jest w sieci niemało. By nam się nie pokręciło. By maseczką twarz zakrywać, w sklepie nie włazić na siebie, żeby dystans zachowywać, pomagać sobie w potrzebie, lecz tak, by nic się nie stało. I niektórych pokręciło. Setki teorii spiskowych, że COVID to bzdura i ściema, że żadnych zakażeń nowych nigdy nie było i nie ma. Umarłych zaś jest za mało. Niektórych z was pokręciło. Nic do rozumu nie trafia, że COVID to coś bardzo złego, że nie maseczkowa mafia, a brak lekarstwa na niego sprawia, że tak się stało. Naprawdę was pokręciło? A co najbardziej mnie wkurza, gdy czytam te komentarze, to fakt, że grupa tak duża posądza mnie, że ja garzę pobieram za te apele. No teraz was opierniczę. To ja się dwoję i troję, łagodzę wciąż wasze żądze, by za te wierszyki moje brać od tej władzy pieniądze? Poświęcić karierę całą? No chyba was pokręciło. Kończąc ten wierszyk najszczerszy. Nieważne, kto mi nawtyka. Oświadczam, że za te wersy nie wziąłem nawet grosika. A jak dla kogoś to mało, to chyba go... No. Ech.